Siemanko, siemanko, z tej strony Bob i witam was w ósmej części Road to dwadzieścia K Challenge, jak zwykle z Kacperkowskim. Możesz przywitać się na czacie. Aha, <laughs> dobra. No, polecam, polecam. Yy, Zanim jeszcze zaczniemy, to zostawcie lajka, a jeżeli chcecie być na bieżąco i rozwijać mój kanał, chcecie przyczyniać się do rozwijania, to zostawcie subika z dzwoneczkiem. A my zaczynamy. Dawaj.
Ja bez komentarza.
Dobra.
Bo ten, bo ja zawsze mówię, żeby wpadli, wpadli, żeby wpadli do ciebie, a ty nie mówisz.
A, no tak, zapomniałem. Wpadnijcie do Kacperkowskiego, bo u niego są y, część pierwsza, trzecia, piąta i siódma.
Tak. W weekend będą dziewiąta i dziesiąta, bo będą wspólne.
I będzie... Oj. I będzie pewnie jeszcze ten tryb weekendowy, czyli Roborumble.
Mm, nie wiem, czy będę mógł nagrywać, ale powinienem móc.
Jak nie da rady, to zagram solo. Na randome, jolo.
Masz bu boost, buzz boosted?
Czekaj, jak się nazywał jakiś tam... y, Czekaj, bo ja kojarzę, że była tam jakiś gadżet y, z nazwą Booster.
E, boosted booster.
Ale to był Star Power, nie gadżet.
A. E, nie wiem.
I po odcinku takie, szukamy dobrego gadżetu. sto czterdzieści sześć H P, pozdro.
Ja nie przebijesz tego, jak ja miałem cztery.
Ja miałem dwa.
Boost, busted, boosted, buzz boosted.
No nie, dojechałem, ale on mnie dojechał. Ten, Tanani, o.
Aha.
Nie, grana.
Aha.
No i pozdro.
Poszło szybko.
Dobra. Coś ty tu wcześniej wysłał. A.
O,
O, nowe misje. Trzy gry kiełkiem, trzy gry Brawl Ball. dwudziestu czterech przeciwników duo, dziesięć gier Ginem, o Jezus. sześćdziesiąt tysięcy heala Pam i sześć gier na solo.
A dobra, to ja mam tak. Trzy gry Shelly, trzy gry Gem Grab, dziesięć, sto tysięcy wyleczenia Poco, sześć gier osiem bit i sto dwadzieścia tysięcy obrażeń napad.
Aha, dobra. Czyli ja ma-, to czekaj, najpierw weźmy duo.
To, to po odcinku zrobimy ten. Dobra, to ja biorę osiem bita, bo mam, mam z nią, z nim misję na winy.
Na winy.
Tak, a że mam ten, ten Star Power i gadżet, to myślę, że...
Ja właśnie też mam ten Star Power Gadget. Ha, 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 ha.
Znowu to
W sensie, bo ja ostatnio dropnąłem gadżet, jak otwierałem wszyscy ten... Skrzynki z... Tam chyba od dwudziestego trzeciego poziomu do trzydziestego.
Że ja zapomniałem, jak ten wo- jest Volt, tak. Już kiedy we- Jailbreak wejdzie za mocno. Mm.
Ale ten z Robloxa.
Czemu ten ośmiobit jest taki wolny? Jest taki wolny jest ten ośmiobit.
Wolny jak ślimak.
A, dobra, bo ja przecież mam odrodzenie.
Tylko lipnie zużyte, bym powiedział.
Tak.
Kim najlepiej zrobić sześć gier na solo? Jak myślisz?
Eee, nie wiem.
Może tym.
Bym się śmiał, jakby był jakiś bug, że nieskończoność żyć ma ten ośmiobit. To wtedy byłoby zawsze easy wygrana. Byś se stał w miejscu i czekał, aż się strefa zamknie.
Hm. Oj.
Gin. Gin, śmieciu! Nara.
Na szczęście miałeś teleport. Ale nic to nie da chyba. Trzy, dwa, jeden. Jest!
Jest! Dawaj, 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 dawaj go.
Nie, ja po prostu się trzymam tu na uboczu.
<laughs> No. No. Już widzę to twoje na uboczu.
No. Ziomek, daj mi żyć! Ja chcę emerytury dożyć! Tak jej padłem w burzy.
Jezu! Ale to jest sławny mem, to było, można było się spodziewać takiego
O co chodzi? Coś ty zrobił.
Nie, dobra. Ej, trzecie czy czwarte? Piąte czy
Czwarte. Minus dwa. Weź zrób to z ośmiobitem później. Dobra.
Co jeszcze mam? Poko. Poko jeszcze.
Za wysoko.
Za wysoko. To jest tylko z leczenia, za pięć, wiesz,
Hmm. Jak tam leczysz po te siedemset?
co?
Jak leczysz po siedemset, to może przejść.
Mhm. A teraz nie wiem dlaczego, ale nie użyłam tego Star Powera bijącego. Może dlatego, że nie gram Poko, a jeśli gram, to z tobą.
Aha.
Jak mam misję.
X D.
Bo ja teraz gram tymi postaciami, które dropnąłem.
I masz na resztę wywalone.
Tak.
Boom, nie ma.
Ty nie misję, żeby, żeby ten, żeby, żeby zrobić, żeby mieć y, Brawl Passa tęczowego.
Dawaj, cubesy, chamie. <clears throat> Tęczowego.
Tęczowego. <laughs> L G B T.
O, dzięki.
Nie. Help me!
Aaaa! W tym samym momencie żeśmy padli, seriously. Minus dwa kolejne. Weź se tam ta postać, którą wcześniej miałeś, okej?
<laughs>
Ja chcę dzisiaj wbić te osiemnaście i pół tysiąca. I będę miał tego big boxa.
Patrz. Na Gale'u mam naj, naj, jeszcze mniej. A nie, na Kiełku.
Hmm, na nim masz, widzę, gadżeta.
Tak, tak.
To jest chyba Garden Mulcher, czy coś w tym stylu?
Tak. Czy to wiadomo, że to leczy, nie?
No wiem, że zżera jeden krzak i wtedy ma ten dwa tysiące H P więcej. Chce się wychila, o.
Kiedyś miał trzy tysiące, ale musieli go znerfić.
Bo za dużo.
No, to leczyło go praktycznie do fulla.
No, w najlepszym przypadku tak.
Mhm.
Giniesz.
Dostał z nasiona w łeb.
Bomby siewnej.
Bomba się nasiono.
Boom.
To jest kula nasion tak zwana.
Ale chłopa ojechałem.
Przejścia nie ma! Uh!
Zepsuł, zrespił się ziomek. Dobra, nie ma. Uff.
Gadżet mnie uratował.
Are seriously?
No ja tam przejścia, przejścia, przejście im zamknąłem, żeby się spadek.
Aha. Dojechaliśmy Bibi, a ona wtedy ten. Odrzuciła jeszcze. Ha, nie masz ulta. Cofka ulta.
Gdzie ta Nani? Tam jest.
Tam na dole, tylko ona mnie zaraz dojedzie.
Cofnij. Przejmiemy środek i już mamy na luzie.
Na luźności. No.
No serio!
Are you kidding me? Dobra. Po prostu pa. Takie coś i dziękuję. I emotka.
Znacznie, znacznie łatwiejsze.
No.
Teraz mamy ró- nie mamy równych pucharów, ale lecimy dalej.
Już mam dziewięć kil. No. Dzisiaj będę miał na pewno Gale'a na piętnastej randze i będę chciał spróbować jeszcze może tego Surge'a.
Mhm.
Się zobaczę jeszcze.
Znaczy ja teraz, ja dzisiaj chyba teraz trochę przy no, no life'uję i ten, wbiję te pięćset na tych postaciach, które jeszcze nie mam.
Ja pięćset wbiję do końca tygodnia. No przynajmniej się postaram.
No, znaczy ja tak z tego
Będę miał dodatkowe star pointsy, będzie na, na koniec sezonu. Ło, ale żem się wrąbał na środek. Ała. <clears throat>
Kiedy roślina zabija roślinę.
X D.
No co, może jestem Chwastem.
Ty, a może ten, może Spike to jest taki zmutowany kaktus.
No przecież to jest kaktus. Przecież, przecież spa, a czy Spike to jest kolec taki. Dokładnie.
A, no nie! Why?
Ko kto ma kolce? No oczywiście, że kaktus.
Ale może nie wiem, wy... spadły na niego jakieś chemikalia i sprawiły, że teraz żyje.
Mhm, no tak. E, ale też szczerze, to mój kolega z klasy powiedział, że to jest fake kaktus. I zna- założył nawet klub Fake Cactus. Że tam, że wiesz, wymaga, wymagany, wymagany Spike.
Kolce Spike'a. Pozdrawiam Toriego. Wymagania brak, tylko Spike.
<laughs> Największe wymagania w klubie ever. Dobra, dzięki gadżet.
Dopchnąłem go do ściany. Gdzie on jest?
No, przeniesz go do.
Tu, tu jest chami prostak jeden. Dawaj typa. Jest.
Dobrze, że grzyb się... Aha. Grzyb się zrespił.
A ja na, na ledwości go pokonałem. Dobra, dawaj, jeszcze jedna rundka i będę miał Big Boxa na koniec. Będzie osiemnaście i pół tysiąca w końcu.
No ja też zaraz będę miał osiemnaście tysięcy.
Tylko że no ja mam jakieś czterdzieści pucharów przewagi. Ale później je stracę.
Stracisz je potem, no. Jak teraz będę grał wszystkimi postaciami.
W sensie, bo ja muszę wbić tak mniej więcej, nie wiem.
Ja trzy skrzynki naraz biję. O, jeszcze, jeszcze jakiegoś głąba, o, który gra Brokiem.
Brokocbana, o.
<laughs> Brokot. Głąbocban.
Ja to wymyśliłem na odcinku w ogóle, pamiętam.
No, wymyśliłeś na odcinku, to było dobre.
I to takie, ty głąbo dzbanie jeden.
Aha, zabudowałem Power Cube'a, brawo, ja jestem z siebie dumny.
Brawo ty, brawo nowe oferty. Spadło. Wypchnąłem go akurat do rakiety przeciwnika. X D.
Dobra, dzięki.
Dobra, ziomek.
Ten gadżet naprawdę jest
You are killing.
Albo właśnie ten. Ym, na Bounty jest ta mapa ten, z pełn, pełna krzaków.
Boom.
Gadżet takiego patrz. Stonks.
W sumie to Star Power Bo.
No, Star Power Boy i gadżet do...
Albo gadżet Tary.
Roz, Rosa ze Star Powerem leczącym. Stonks.
Dobra. I wychodzi i plus dwadzieścia siedem i... Jest! osiemnaście tysięcy pięćset dwa. Otwieram skrzynkę. Otwarte. Raz, dwa. Nie ma nic, no trudno.
Także no, ja żegnam się teraz z wami. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, możecie napisać e, hashtag kiełek, wtedy będę sobie chętnie przypinać serduszka. E, no i cóż, dzięki za obejrzenie. Jeżeli się spodobał, to zostawcie lajka. A jeżeli chcecie być na bieżąco, zostawcie subika z dzwoneczkiem i wpadajcie do Kacperkowskiego, bo u niego są w- część pierwsza, trzecia, piąta i siódma. No i cóż, Bajlandu, tak, no. <laughs> Dobre. Dobra, na razie, pa pa.